Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w serii, która została zawieszona już jakiś czas temu, a dokładniej w lipcu 2021, także już pół roku, słuchajcie, pół roku nie było żadnego odcinka. Wtedy miałam, słuchajcie, dużo serii rozpoczętych, musiałam z czegoś zrezygnować na chwilę, no i padło na wyzwanie Jestem Kochankiem. Wyzwanie, które z wyzwania tego, które prezentuje nam internet i strony, została tylko nazwa. Z tego wyzwania została tylko nazwa. Pierwsze pokolenie robiliśmy chyba według tego wyzwania, drugie jest zmodyfikowane przeze mnie. Zasady drugiego pokolenia są oczywiście dostępne pod odcinkiem. Ja Wam tak w skrócie tutaj na szybkości przeczytam, że zalecaną aspiracją jest mózgowiec, cechy to geniusz, romantyczka i zazdrosna. I tak, słuchajcie, musimy być szóstkową uczennicą w szkole średniej. My już jesteśmy ogólnie na studiach, ale to zaraz wszystko powiem osobom, które jeszcze nie oglądały tutaj żadnego odcinka z tej serii. Mieć co najmniej dwóch chłopaków, dziewczyny w szkole średniej, no to już na pewno mamy, słuchajcie, zaliczone. Przyjaźnić się z osobami ze swojego klubu, mamy zrobiony klub. Serwis obecnym chłopakiem, dziewczyną przed wyjazdem na studia my zerwaliśmy. Zaraz Wam pokażę też z kim. Idź na kierunek na studiach fizyka, jesteśmy, miej jak najlepsze oceny, staramy się przynajmniej. Na studiach bądź w związku z chłopakiem lub dziewczyną, domofon dzwoni, Jesus, kurierzy. Jestem. Na czym skończyliśmy? Tak, na studiach bądź w związku z chłopakiem lub dziewczyną. Jesteśmy w związku z dziewczyną. Po zakończeniu studiów wróć do rodzinnego miasta i podejmij karierę naukowca. Pnij się po szczeblach kariery jak najwyżej. Słuchajcie, tego jestem bardzo ciekawa. Zawsze chciałam podjąć karierę naukowca i też dlatego to tutaj pewnie wprowadziłam do tego drugiego pokolenia. Twoim mężem zostaje Sim poznany na wakacjach w Sulani. Ej, ja mam zrobionego Sima. Słuchajcie, teraz mi się przypomniało, ja już mam zrobionego Sima i nawet chyba wprowadzonego na Sulani. I mam też naszykowane psy dla Abigail, bo tak, bo Simeczka ma na imię Abigail. Zaraz sobie przejdziemy do kasa i słuchajcie, dzisiaj będzie taki odcinek chyba dla osób, które jeszcze może nie oglądały odcinka, dla osób, które też wcześniej oglądały, ale jednak chcą sobie przypomnieć. Ja też sobie muszę przypomnieć, bo też wszystkiego nie pamiętam. Bądź w ciąży tylko raz, czyli tylko raz będziemy w ciąży. Adoptuj dziecko wraz ze swoim mężem. Uuu. Po adopcji dziecka twój mąż odchodzi, rozwód. O kurczę, jak ja tu normalnie trudne sprawy. Przeprowadź się wraz z dziećmi do innego miasta, okej. Na starość odnów kontakt z jednym ze swoich przyjaciół z czasów nastoletnich. Spędź z nim resztę swojego życia, opcjonalnie ślub. Simka żałuje, że dopiero teraz związała się z kimś odpowiednim. No, powiem Wam, że podoba mi się, podoba mi się. W ogóle nie pamiętałam, że coś takiego tutaj Wytworzyłam. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Tutaj Abigail ma taką no, dość niewyjściową minę, więc myślę, że my sobie przejdziemy do kasa i ja Wam pokażę ją. Pamiętajcie, że ja ją, słuchajcie, pół roku temu, ostatni był odcinek i na pewno ją będę przebierać. Może przed kolejnym odcinkiem, zobaczymy. Jeszcze muszę zobaczyć, ile tych studiów nam zostało. Abigail Kate Nixon. Wyzwanie zaczynaliśmy Nolanem Nixonem, facetem, i to jest jego córka z Lilith. Z Lilith, jak ona miała na nazwisko? Ta przyjemniaczkowa, Lilith Przyjemniak. Ona jest mózgowcem i tutaj ma tak romantyczka, zazdrosna geniusz, perfekcjonistka i miłośniczka psów. Okej, Abigail, pokaż no się, bo ja też nie pamiętam, czy ty masz w ogóle, jak ty jesteś ubrana, czy ty masz wszystkie tutaj części ubrania. O, tutaj mamy, a no z tym Reshade'em to ja wtedy nie grałam, chyba w ogóle, nie pamiętam, czy grałam już z Reshade'em. A tak to mi się już tak średnio podoba, szczerze Wam powiem. Trzeci jest taki prosty, czwarty jest też taki, no tak po prostu ją ubrałam tak luźno na studia, myślę, że pasująco. O, tutaj tak, o, tu ładnie wygląda wizytowy strój, dobra, sportowy, tak po prostu, o, do spania ma dwa z tego co widzę, no tutaj na pewno będę musiała ją przebrać. Na imprezę ma jakiś inny kolor włosów trochę. Nie podoba mi się ten czekajcie, bo ma dwa na imprezę. Ten ma jeszcze, a tak, ten pamiętam, okej. Do pływania widzę, że ma dwa stroje, okej, ładnie wygląda. Na gorącą pogodę ma sporo. O, a teraz mamy chyba lato, z tego co widziałam. Trzeci. Ten mi się nie podoba. <laughs> I ten jest ładny, podoba mi się, okej. I na zimną pogodę super, dobra. Czyli tak prezentuje się Abigail, oczywiście w skrócie na nią mówię Abi. Przejdziemy sobie, bo widziałam, że ona ma za 4 godziny zajęcia. Także na pewno z nią, słuchajcie, pójdziemy. Jestem ciekawa, ile nam jeszcze tych studiów zostało. Dajcie znać, czy chcecie, żeby właśnie odcinki się pojawiały, czy już macie za dużo, słuchajcie, za dużo mnie w Simsach. Osoby, które już wcześniej oglądały tą serię, czy cieszą się z powrotu? Bo myślę, że będzie powrót, że nie będzie to może, wiecie, co tydzień i tak dalej, ale że jednak... Ojej, ty jesteś spięta, ale że będą pojawiać się tutaj odcinki. O, i tutaj zobaczcie, tutaj mamy właśnie Lilith, przyjemniaczkową, zmienioną przez nas tutaj, proszę bardzo. Wydaje mi się, że w którymś odcinku był taki wspomnień czar zdjęć właśnie z całego pierwszego pokolenia. Przynajmniej pamiętam, że miałam coś takiego robić, ale czy ja to w końcu zrobiłam? To nie wiem, ale wydaje mi się, że coś takiego było. Weź sobie, o, pograj w Simowie na zawsze. I mamy, słuchajcie, tak, mieszkamy sobie w akademiku. <gasps> Nie, Kurde, blaszki, ledwo zaczęłam i już umiera pani. Mamy pracę domową ukończoną, także super. Punkty za kursy 2 na 6. Aha, czyli będziemy kończyć teraz drugi semestr. A, czyli my to tutaj jesteśmy, słuchajcie, tak na samym początku tak naprawdę. Kevin Renoid. Renoid jest, pamiętam, od Agi. W ogóle chyba trzecie pokolenie. Pamiętam, że Aga dla mnie napisała zasady trzeciego pokolenia. Tylko musiałabym to znaleźć, bo jak gdzieś to miałam zapisane. O, Alden nie ma włosów. Alden to jest nasz brat. Ja tutaj grałam z modami alfa. Dobra, ja tu gadam, oni tutaj są smutni, trudno. Ja ogólnie grałam z modami alfa. No i teraz tutaj ja mam bardzo dużo modów alfa pousuwanych, więc tutaj będzie nam brakować włosów i ubrań. O, Nolan to jest tutaj nasz tata, Lilith nasza mamuśka, słuchajcie. Nolan to jest właśnie, nie, Alden to jest nasz brat i on jest właśnie w małżeństwie z Ani. I oni tutaj chyba tego Kaja mieli, prawda? Czekajcie, może łatwiej nam będzie, jak wejdziemy sobie tutaj. Tak, to są nasi rodzice. Tak, i oni mają tak, ale pamiętam, słuchajcie, wcześniej tego nie sprawdzałam. Oni mają Kaja i my chyba mamy zrobiony w tej rozgrywce również cmentarz, więc będzie trzeba się wybrać. Ty już będziesz dorosła. Wiecie co, ja chyba sobie na czas tych studiów, ja sobie zatrzymam, słuchajcie, automatyczne starzenie? Nie. Weź na razie, żeby oni się nie starzeli, bo szczerze mówiąc, to na tych studiach oni się potem tak naprawdę cały swój okres młodego dorosłego tutaj spędzają. I potem jak dziecko ma przyjść tak dalej, to wiecie, to już jest trochę późnawo. Okej, za ile ty masz te zadania? Zadania, zajęcia za 2 godziny. Co wam jeszcze chciałam powiedzieć, że to jest tak, Mallory to jest nasza dziewczyna, Mallory Witaminka, to jest też simeczka od Agi, od Zołzy. Tak, tak, tak. Czy ty już możesz iść, kochana, gdzieś na te zajęcia? Tylko ja do końca nie wiem. Weź sobie tutaj stań. Słuchajcie, u mnie jak zawsze będzie słychać pralkę w tle, sorry. <laughs> Ale ej, Bruno to jest chyba nasz były? Były, tak, ale jest napisane były. Były to jest nasz, a Magnus to jest... My coś z nim tego teges? Zainteresowanie romantyczne. Ej, co to było z tym Magnusem? Ja już nie pamiętam. Ale ja mam dla niej naszykowanego właśnie Sima, który będzie jej mężem. Co prawda robiłam to właśnie te pół roku temu, ale mam nadzieję, słuchajcie, że też będzie mi się nadal podobał, tak jak wtedy mi się podobał, bo pamiętam, że się podobał mi. Przeczytaj do końca O, 3 książki. No i gdzie ty pójdziesz na te zajęcia? Aha, ona się wraca, słuchajcie, źle ją postawiłam. Gdzie masz zajęcia, kochana? Tu? Co? Aha, w naszym budynku. No i spoko, dobra.
Mogę jej coś tutaj zaznaczyć? Rozmawiaj ze studentami. Słuchaj, weź porozmawiaj ze studentami. Ja tak dawno, słuchajcie, nie byłam z simami na studiach, więc przyda się taka odskocznia. Boże, jak ja seplenię! Troszeczkę. Czemu ty tak po nagu tutaj chodzisz, kolego? Znajomy współlokatorki. Aha, czyli po prostu przyszedł do kogoś w odwiedziny. Ani do nas dzwoni, czyli żona naszego brata. Mój szef mówił, że zasługuje na awans. Myślisz, że się uda? Jasne, spróbuj swoich sił. Pewnie, że tak. Zawsze warto próbować. Czy ty już wróciłaś z tych zajęć? Co to za dźwięk? Co ci się wydarzyło się? Tutaj mamy za 2 dni i za 5 dni, słuchajcie, ale jajca. No dobra, bo tu już nam się chyba skończyło po prostu i teraz mamy tutaj na następny dzień, czyli musimy sobie zrobić zadanie. Weź sobie odrób pracę, a ja słuchajcie, idę zobaczyć, czy ta pralka mi czasem nie wyszła z łazienki, bo tak coś podejrzewam. Okej, <laughs> słuchajcie, jestem. Ja mam, słuchajcie, zawsze jakieś wirowanie nastawione na 3 miliony.
Chima Barstu.
Okej, no i dobra, niech ona sobie odrabia te lekcje i zaraz sobie gdzieś może pójdziemy się rozerwać, zobaczyć w ogóle, na jakim my save'ie gramy, bo ja nie pamiętam, czy ja jakiś save pobierałam z neta, czy to jest z gry?
Munif Cloud.
Nie no, z gry to jest chyba za bardzo umeblowane, mi się wydaje. <laughs> Tak mi się coś... Chyba że samą jakby tutaj ten dom studencki pobrałam z galerii, tak też może być. O, Ani, przyszłaś do nas, jak tam, co tam? Tak, no i my mamy właśnie klub ziomeczki. I tak, jest oczywiście w nim nasz były facet, jest nasz brat, który nie ma włosów, jest żona naszego brata, jest ten Magnus, z którym coś tutaj musiało być. Coś tam było, coś tam było. Nanami jest, Nanami też chciałabym chyba przebrać. I Renoid jest, także też będziemy musieli właśnie utrzymywać z nimi dobre kontakty. Ja nawet pamiętam, że tak mówiłam, że ponad połowę, żeby mieli, to już będzie zaliczane jako dobre kontakty. W poprzednim odcinku, tak jak sobie sprawdzałam na playliście, to byliśmy na basenie. Mieliśmy jakąś imprezkę na basenie. A teraz zobaczymy, słuchajcie, gdzieś się wybierzemy, tylko jeszcze nie wiem gdzie, bo nie wiem, jakie mamy tutaj dostępne parcele. Ani nam już tutaj uciekła. Robert Capricciosa, Roberta Capricciosa, nie wiem, kto to jest, już jest w ogóle 16. Weź sobie tutaj zjedz może, albo czekajcie, nie, pójdziemy gdzieś na miasto, może tam uda nam się coś zjeść. Czy ja tutaj mamy, tutaj widzę, że jest jakaś parcela, to jest klub studencki. To chodźcie, a bo tu jest jakaś, tutaj też byliśmy chyba kiedyś, coś mi się kojarzy, bar. Tu jeszcze jest jakiś bar. Wiecie co, możemy sobie iść? Wydaje mi się, że byliśmy tam ostatnio na randce z naszą Mallory. Weźmy ją.
Ze sobą. To czemu by nie? Chodź. Chodźcie, chodźcie, a z klubem sobie najwyżej spotkanie zrobimy następnym razem. A teraz sobie coś tutaj, słuchajcie, musimy podbić zabawę, bo tam kiepsko widziałam u Abi. Ej, widzę, że wychodzisz, gdzieś wybieramy. A co cię to interesuje? Ty nigdzie nie idziesz z nami. No patrzcie, polazła z nami, nie chcę cię. Co te... Pociesz po śmierci, o no dobra, no na litość mnie tu bierze, kurde. Ale wiecie co, kochani, powiem wam, że ja bym to chyba chciała jej skrócić te studia. Nie chcę mi się tutaj siedzieć na tych studiach, tylko teraz to już mi się wydaje, że nie mam za bardzo jak. Chyba że weźmiemy potem jako
Hemba Bleeve? Huh?
na następny semestr więcej, ale nie, to chyba tak się... Nie chce mi się siedzieć na tych studiach, tak szczerze mówiąc.
Rudy.
Weź tutaj się przywitaj ze swoją
Branca Flanobo.
dziewczyną. Oświadcz się, nie, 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 pocałuj. Pocałuj, pocałuj. To jest taki, wiecie, studencki romansik tutaj z koleżanką. Buziaczki, buziaczki, drinki po obniżonych cenach. O kurczę, brzmi dobrze. O, rozmawiaj o łamigłówkach logicznych, ty jesteś tutaj od fizyki i tak dalej, więc ciebie takie rzeczy interesują. Możecie sobie tutaj... Ej, nie ma nikogo, nie ma pani miksolog. A czy my jakoś sobie tutaj zabawę będziemy mogli podnieść? O, możemy sobie grać z i z. Ej, z nią też masz romantyczne? O co tu chodzi? Jesus. Ej, a czemu tu nie ma naszej tej dziewczyny? Chodźcie tutaj, podejdź tutaj razem. Ona ma... Z iloma ludźmi ty masz romantyczne relacje, Abiś? Coś ty tutaj robiła, jak nas nie było. Tutaj z nią też widzę. O, Nobi, nasz piesek i Dimi, i Makoa, to był, słuchajcie, najlepszy przyjaciel naszego taty, Nolana. A, zachęcam, słuchajcie, do obejrzenia poprzednich odcinków, jak ktoś nie oglądał, chociaż, no, jakość <laughs> jest trochę gorsza niż te, co są teraz, ale może, słuchajcie, nie będzie tak źle, uszy wam nie odpadną. No i weźcie teraz graj z... Możesz z nią grać? Nie, nie może. Dlaczego? Rzuć wyzwanie. Dobra, weź rzuć jej wyzwanie i tyle. A ty musisz iść do niej, no tak. Co tutaj jest? Dziel się pomysłami. Będziesz mogła i zdobyć następny poziom logiki. No musisz to zrobić, więc... O, tutaj jeszcze coś jest. Uuu, tu jest spoczy. Dobra, to czekaj, zostańmy tutaj na razie. Zamów drinka, ulubionego sobie zamów. I możesz tutaj panel sterowania, stereo, włącz karnawałowe rytmy, yeah! I będziemy, słuchajcie, dance, dance, dance. A co to za sim? Ej, ja ostatnio zwracam uwagę na takich simów w tych makaronowych włosach i to bardzo. Okej, nawet go znamy, spoko.
No dobra, słuchajcie. Abi sobie tańczy pięknie. 17 godzina, idealna godzina na drineczka. Gdzie masz tego drina? Tam chyba pani robi dopiero, okej.
Famous.
Abiś, to chyba twój. O, jakiś ten, jak on się nazywa? Jakiś taki właśnie Lotta Kokolata. Bierz tego drina, bo ci zaraz zawiną. <gasps> Wzięła ci małpa! Ej, wzięłaś mi drina, ty... Co za małpiszon, no zamów drinka ulubionego. Weź jeszcze jednego. I weź sobie tutaj usiądź, no właśnie, bo przyjazd powitanie. Co ty byś chciała? Obejmij kogoś do... Ale ta nasza dziewczyna, ja nie wiem, gdzie ona jest. Czy ona jeszcze tutaj jest? Jest gdzieś tutaj, dobra. A możemy z nią na przykład zaśpiewać na karaoke? Country? Nie, my nic z nią nie możemy, ale bez sens. No dobra, ale mamy tutaj jakąś koleżankę. Widzę, że jakoś w ogóle szybko jej relacje wchodzą. To jest twój? Nie, twój ulubiony to był ten. Lotta Kokolata, wypij od razu. Wypij, wypij, bo ci ktoś zabierze. Hej. No. I chodź potańczysz troszkę sobie. Tańcz tutaj, a jak twoja zabawa? No właśnie, kiepściuchno. Gdzie idziesz? O, mama mia. Tu jest twoja dziewczyna. Dobra, weź, oglądaj aktualny. A ty do niej przyszłaś, no dobrze. Abi, jak już żeś przyszła, to please ja ciebie usiądź. Zaproś na noc? No nie, nie mamy miejsca. Rozmawiaj na temat ekologicznego stylu życia. Proszę bardzo, możemy porozmawiać na ten temat. Dlaczego by nie? Parodiuj innego sima.
Dear Koi.
Rozmawiaj o najnowszych grach. Mistrzyni ekologii Mallory jest okej. Ożywiona rozmowa. No i dobra, mam nadzieję, że ta zabawa trochę jej się wbije przynajmniej. Długo też siedzieć nie będziemy, bo Abigail jest znudzona. Nieznany numer. O, pływasz kajakiem? <laughs> Kto mówi? Ha, ha, ha. To się nazywa psikus. No tak słabo, słabo. Sucharek, sucharek. No, ej, poszła. O Boże, ja nie mogę z nimi. Weź ten, wypij sobie tego drineczka, obejrzyj sobie tutaj jakieś fakty. Ja widzę brzdęk, brzdęk, nie, brzęk, brzęk. Zgromadźcie się, bohaterscy simowie, przebierzcie swe blablabla, noc rycerzy, okej. Wypiłaś już? Dobra, słuchajcie, to ja myślę, że my będziemy wracać do domu. Trzeba jeszcze, czy to odrobiłaś te lekcje? Tak, pięknie, mamy odrobione lekcje. Tu mamy zdjęcia też naszych rodziców, widzę. Tu jest pomnik Makoa. Też trzeba by było gdzieś go usadowić. Okej, ale wróćmy do domu.
Ojej, mamy tutaj panią, to pani Kassandra Pracz była. Oj, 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 dobra, słuchajcie, ty jesteś głodna, to weź sobie tutaj akurat mamy kanapkę. Pochowamy to do lodówki. To jest twoje? To jest twoja praca domowa? Nie. Schowamy sobie to do lodówki i ja myślę, że wrócę do Was rano. Ona sobie tutaj zje i od razu ją położę spać. Może coś jeszcze się na kąpie pouczy, żeby być tutaj bardziej... Zapytaj profesora zadania na kursy. A czy ty masz zrobione? Chyba mamy wszystko zrobione, dobra. Ucz się. Dobra, niech ona się potem pouczy i ja do Was wrócę, jak ona będzie szła do szkoły. Jak macie, słuchajcie, jak wiecie, czy jest możliwość jeszcze skrócenia tych studiów, bo ja mam tego moda na krótsze studia, ale chyba już jak ona na tych studiach jest, to mi nic nie da. Dobra, słuchajcie, kochani, zaraz wracamy. Dobra, bo już jest prawie 10. Za 4 godziny mamy, słuchajcie, najprawdopodobniej egzamin końcowy, więc trzeba by było tutaj naszą Abi ładnie wyszykować, w sensie, żeby, wiecie, była ogarnięta, żeby zabawę miała na dobrym poziomie. Ja troszkę się z nią tutaj pouczyłam, choć może tutaj do kolegi surfuj sobie po kanałach, albo wiesz co, nie, tutaj jest taki telewizor o wspólny, więc lepiej będzie o, a nie wchodzić tam komuś do pokoju, potem będzie na nas, jak coś się złego stanie, także ona w ogóle jest często właśnie skupiona, zauważyłam, jest pewna siebie. Jak się uczyła, to była właśnie zadowolona z tego, że się uczy. No, taka, słuchajcie, nasza będzie pilna uczennica, chciałabym. Okej, dobra, niech ona sobie tutaj pogląda ten telewizor. Pójdziemy sobie jeszcze razem na ten egzamin końcowy. No i pewnie, słuchajcie, oj, nie ma nic do jedzenia, ale w lodówce mamy, bo ja wkładałam. Weź resztki, o. Weź resztki i przyjdź sobie potem na TV. Pewnie w kolejnym odcinku byłoby już zakończenie tego semestru. Weekend byśmy sobie gdzieś przegrali, poszli na imprezkę. Weź sobie zjedz przed TV. No. Ani znowu do nas dzwoni. To niewiarygodne, awansowano mnie. No brawo, brawo Ani. Widzisz, ty jesteś mądra bestia. Za 3 godziny, o której o 13:30 mamy, okej. Ona fajnie tutaj wygląda, ładnie. Ma te paseczki zrobione. Jeszcze byśmy poszli tylko siku. Co ty byś chciała? Obserwuj niebo, dobra. A tutaj to było, dziel się pomysłami. To może z tą panią? Możesz? Dziel się wskazówkami, to chyba nie to. Dziel się genialnymi pomysłami, o. Egzamin końcowy odbędzie się... No właśnie, Abiś, siku. I zejdź już na dół, bo ja nie wiem, gdzie ty masz ten egzamin końcowy. To weź sobie zejdź tutaj. Pożegnaj, kogo tam żegnasz.
Dobra, denerwuje się, słuchajcie, Abi się denerwuje. Ojoj, to gulgotanie. O, dobra, ale jesteś skupiona, okej, super, bardzo się cieszę. Na zajęcia. Dobra, idź, idź, idź. Kucie przed... A, kucie, dobra, że ona kuła, dobrze. O nie, zbliża się egzamin końcowy, Abigail Kate trochę panikuje. A nie, a tutaj mamy w ogóle, no to spoko. I mogę coś tutaj zrobić? Oszukuj na egzaminie? Nie. Pracuj? Nie. Czyli pracuj na zajęciach normalnie, tak? A nie ma pracuj ciężko, szkoda. No i dobra, kochani, wróciliśmy. Jak to tutaj wygląda? Wszystko mamy zrobione. Przystąpiliśmy do egzaminu końcowego, wygłosiliśmy prezentację, także słuchajcie, jest, co jest? Jest piątek, kolejny odcinek zaczniemy sobie od soboty. Pójdziemy sobie gdzieś może na jakąś imprezkę, na weekend może skoczymy do naszego brata w jeden dzień, na przykład na niedzielę, zobaczyć, co tam u niego i u jego rodzinki słychać. Weź no tak, możesz przodem? O, chyba tak kończyłam ostatni odcinek w ogóle na tym balkonie, tak mi się coś kojarzy. Także kochani, tak sobie zakończymy. Na pewno poznamy oceny Abigail w kolejnym odcinku. A jak mi wyskoczą wcześniej, to zrobię Wam screena i wstawię ewentualnie właśnie foteczkę. Ja Wam bardzo chciałam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać oczywiście, czy cieszycie się, że ta seria będzie. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, słuchajcie, że tak normalnie to wyzwanie ma 10 pokoleń, ale myślę, że my tutaj sobie o połowę skrócimy i tak 5 to będzie. Myślę, że akurat nie będziemy tego ciągnąć jak flaki z olejem. Myślę, że ogramy sobie rzeczy, które chciałabym ograć, kariery, które chciałabym ograć, tak jak właśnie tutaj kariera naukowca. No i będziemy dalej, słuchajcie, myśleć nad zadaniami z czwartego, na czwarte i piąte pokolenie. Jeżeli oczywiście macie jakieś pomysły na Discordzie, czy tutaj w komentarzach możecie pisać, a ja chętnie poczytam, bardzo chętnie. No i tak, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!